Wrzuć jajko do toalety. Hydraulicy nie chcą, abyś o tym wiedział. Jeśli twoja toaleta się zatka, zapomnij o środkach chemicznych. Dzisiaj pokażę ci lepszy trik. Na początek weź jedno duże jajko i oddziel białko. To właśnie białko będzie kluczowe, ponieważ działa jak naturalny smar, ułatwiający przesuwanie zanieczyszczeń w rurach kanalizacyjnych. Do miski z białkiem dodaj 2 łyżki mydła w płynie. Mydło nie tylko poprawia poślizg, ale także pomaga w czyszczeniu. Całość dokładnie wymieszaj, a następnie wlej przygotowaną mieszankę do zatkanej toalety. Następnie wsyp 2 łyżki sody oczyszczonej. Jej właściwości pozwalają rozpuścić tłuszcze i inne osady, które mogły spowodować problem. Kolejnym krokiem jest wlanie około jednej szklanki octu. Zaobserwujesz pienienie, które wskazuje na reakcję chemiczną rozpuszczającą osady. Na koniec sięgnij po folię spożywczą. Owiń ją szczelnie wokół muszli klozetowej, upewniając się, że nie dostaje się pod nią powietrze. Kilkakrotnie naciśnij na powierzchnię folii, aby stworzyć efekt sprężystości. Wytworzone ciśnienie pomoże odblokować rury. Dzięki temu prostemu trikowi możesz łatwo rozwiązać problem bez konieczności przepychania rur. Będziesz zaskoczony, jak skuteczne jest to rozwiązanie. Twoja toaleta znów będzie drożna, a nieprzyjemne niespodzianki w łazience odejdą w zapomnienie.